Witajcie na vlogu Żekso, kolejny odcinek w serii Browar Zero. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, zapraszam do poprzednich odcinków. Pewnie się dowiecie, ale generalnie testuję piwa zero, a właściwie do zero i pół procent. Były, I, były dwie I P A-ki, teraz mamy dwa lagery, przy czym jeden to jest klasyk, zer-, zerowy, jakby bezalkoholowy. Kurde, okno. Yy, zamkniemy okno, żeby nie było po, pogłosu. <laughs> Dobra, bo o tym zapomniałem, niestety, tak się zdarza. Yy, cieszyński lager bezalkoholowy. Yy, i drugie piwo to jest browar za miastem letnie klimaty Citrus Lager. Z cytryną to jest lager, nie? Goryczka dwa na dziesięć. Tu jakaś informacja o goryczce pewnie nie ma. Cukru jest dwa i siedem grama. dwa i osiem, także niewielka różnica. siedem procent wagowo tu było, a w lagerze z Cieszyna hmm, chyba nie ma informacji. Yy, to nie będzie jakiś... Znaczy w ostatnim odcinku miało być, yy, że to nie ma być test, które lepsze, a wyszło, że wyszedł test, które było lepsze. Natomiast tutaj no lagery się różnią, więc no, nie są te same style generalnie, bo tamten będzie z cytryną, no to ciężko to porównywać, dobra. Bez głupot. Kapsel nowy cieszyński, tego chyba jeszcze nie widziałem. Pewnie nie będzie dobrze go widać, ale spróbujemy. Yy, dobra. Padałoby nalać. Ja chyba tego nowego cieszyńskiego lagera jeszcze nie piłem, więc a, to się z zerówki napiję. Czy lager będzie smakował lepiej niż piwo w stylu I P A? Się dowiemy. No przynajmniej nie jest mętne, także jest, wygląda jak lager, chociaż jasność tego piwa jest zdecydowanie yy, jasna. <laughs> O, no takie coś. Hmm. No to może być jakiś aromat chmielowy generalnie, tylko taki dziwny. Tak, to może być chmiel. Yy, ale taki, no taki nieklasyczny. No nic. Yy, piana ładna. Yy, spróbujmy. No jest to samo, co w poprzednich piwach. Takie uczucie, że to jest puste, nie?
No. Chyba jednak zerówki nie dorównają. Już po trzecim piwie widzę, że zerówki chyba nie dorównają klasycznym piwom, piwom z alkoholem. Różnią się, no. No takie lekkie, bezgoryczkowe, wodniste, lekko cytrusowy klimat. Taka, jeżeli widzieliście poprzedni odcinek, taka lżejsza wersja artezana. No a ten browar za miastem czy nas czymś zachwyci? Mocna, mocno cytrusowe ma być podobno. Czy będzie bardziej cytrusowe niż, niż lager z Cieszyna? Browar za miastem, już zapomniałem, z jakiego miasta jest browar za miastem. Znaczy, aha, z Rumianka. To koło jakiegoś miasta pewnie. Rumianek, kurde, produkuje piwo. No to jest takie, widać taką mętność w butelce trochę. Pewnie jakiś osad na spodzie jest. Kurde, chy... o kurwa, jaki osad, ja pierdolę. Nie zobaczycie tego pewnie, nie wiem czy... Widać? Wyżej. Ciężko będzie to pokazać, no. Hmm. Trzeba by światło bardziej nakierować, ale dobra. No nie, no widać, jest straszny osad. Eee, no i widać, że jest zmętnione. No i znowu jest jasne, także pierwsze piwo, które będzie ciemniejsze, jakby już będzie takie trochę złote bardziej niż takie białe, no to myślę, że to będzie pierwszy prawidłowy, prawidłowe piwo bezalkoholowe. Na razie to tak. O Jezu, jaka cytryna. <laughs> Nie wiem po co to było. Nie jest cytrynowe. Fest w armacie. O Jezu, i smaku. Matko, ile tej cytryny tu jest. Znaczy tak. Ciekawe piwo. Mega cytrynowe, naprawdę. Jak ktoś lubi, uwielbia cytrynę, to jest mega przeżycie, chociaż no, jakby nie ta cytryna, to nic więcej nie ma, nie? Generalnie. Ale pomysł jest niezły, w sumie nie piłem piwa z cytryną dawno. Tak, żeby cytryna typowo była. Może kogoś to zainteresuje, naprawdę. Kwaśne trochę jest. Znaczy kwaśne od cytryny.
Ale w miarę picia jest... No na pewno będzie, o kurczę, w lato orzeźwiające jest mega na pewno. Także, no... No... Na razie jeszcze nie znalazłem piwa, które bezalkoholowego, które będzie faktycznie smakować jak jego klasyczna wersja. One są trochę puste, takie wodniste te piwa. Także no, na tą chwilę wygrywam mimo wszystko yy, cztery ściany bez, który był w poprzednim odcinku, na który zapraszam. Łapka w górę. No i tyle no. Także jeszcze spróbuję lagera i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym pewnie teście piw bezalkoholowych. Także.